Dzień dobry, witam wszystkie wodniki na czytaniu na miesiąc październik. Witam wodniki lunarne, słoneczne, ascendentalne i również proponuję sprawdzić, w jakim znaku zodiaku macie swoje planety osobiste. Zapraszam Was do czytania. Zabierzcie wszystko ze sobą, to co z Wami rezonuje. W podstawie talii znalazła się siódemka kielichów. Siódemka kielichów mówi, że mamy bardzo dużo możliwości. Możemy mieć dużo możliwości do wyboru. Zbyt dużo nawet powiedziałabym opcji do wyboru. I każda może wydawać się jednakowa, tak? Nie różniąca się jedna od drugiej. I dlatego tak trudno nam wybrać. Dlatego należałoby zwrócić uwagę na szczegóły. Która opcja, który wybór jest bliższy naszym przekonaniom, naszemu sercu, naszym potrzebom. No i zdecydować się, bo tu może też w tym miesiącu być pewnego rodzaju niezdecydowanie, marzycielstwo, tak? Może zbyt długo się zastanawiacie nad pewnymi rzeczami. Dlatego tym trudniej jest zdecydować. Więcej rozsądku może, bo siódemka kielichów, no to emocje. Może należałoby się kierować bardziej, mniej emocjami, a więcej rozsądkiem. Ale zobaczymy, jak będzie to wyglądać dalej. <clears throat> W sercu czytania dziewiątka kielichów. Właśnie, jeszcze więcej niż ta siódemka kielichów. Co może spowodować właśnie to niezdecydowanie? To zdecydowanie może spowodować to, że nagromadzi nam się jeszcze więcej. Jeżeli nie wybierzecie teraz w tym miesiącu to, czego potrzebujecie, to, co jest Wam niezbędne, to będzie coraz trudniej. I z tej rozmarzonej postaci, no można powiedzieć, że szczęśliwej, zadowolonej, możecie się stać osobą Troszeczkę przygnębioną, chociaż dziewiątka kielichów tradycyjnie nie mówi o przygnębieniu, wręcz przeciwnie, przeważnie są osoby przedstawione <clears throat> na tej talii radosne, no co prawda sztucznie radosne, robiące dobrą minę do złej gry, ale jednak. Tutaj jednak widać pewnego rodzaju przygnębienie. Tych kielichów jest jeszcze więcej. Takie koło kielichów, tak? I jeżeli właśnie, nie bez chyba powodu powiedziałam, żeby rozsądkiem się kierować, jednak wybrać, żeby te kielichy nie znalazły się w tym, to jest bodajże zegar, tak? Ale <clears throat> mnie to też przypomina pewnego rodzaju koło, tak? Ruletkę. Żeby los nie wybrał za Was. Bo czy by to było korzystne dla nas, dla Was? No, trudno powiedzieć. Lepiej chyba samemu decydować o swoich potrzebach, o swoich wyborach. Co prawda dziewiątka kielichów mówi o zadowoleniu ze wszystkiego, co się ma, tak? Tradycyjnie oczywiście. Ale też może mówić o tym, że żeby spełniać marzenia, żeby spełnić marzenia, no to trzeba wybrać coś. Żeby nie stać się tą postacią właśnie, jak w tej talii jest pokazana. Troszeczkę zasmucona, zakłopotana, tak? Także, moi drodzy, dziewiątka kielichów to jest no, też karta życzeń, tak? No, spełnionych życzeń. Ale musicie potrafić wybrać, tak? Bo żeby rzeczywiście ona się okazała spełnieniem waszych życzeń, waszych marzeń, kartą szczęśliwości. Nie sztucznej szczęśliwości, tylko prawdziwej, żebyście to wy zdecydowali o tym, a nie tak jak tutaj przyszło mi być może do głowy, być może faktycznie takie przesłanie tej karty jest w tej talii, żeby los nie zdecydował za was, co dla was będzie szczęśliwe, a co nie, bo może się okazać, że dla was pojęcie szczęścia i pewnych wyborów, wybrania czegoś może być nie to same z tym, co wam wszechświat zaproponuje. Co odchodzi do przyszłości? Trójka buław.
Oczekiwanie. Pozytywne perspektywy. Przestaliście czekać już na pewne rzeczy. Być może dlatego, że one po prostu nie przyszły, albo dlatego, że już są. No i właśnie, czy nie jest ich w nadmiarze, tych możliwości, tych pragnień w tym momencie. Bo wy już przestajecie oczekiwać. Wy już swoje odczekaliście, drogie wodniki. I teraz przychodzi ten moment, żeby działać, działać dalej. Wielkie plany, wielkie wizje już są za wami. I teraz nie zwlekajcie już z niczym, tak? Żeby ta trójka buław z pozytywnej nie przerodziła się w negatywną, tak? Czyli że będą jakieś zwłoki, opóźnienia. Tylko weźcie sprawy teraz już w swoje ręce. Co się dzieje teraz? Szóstka kielichów. <clears throat> Dużo jest kielichów. Widzę tutaj tak no, rodzinności też dużo, bo no, szóstka kielichów mówi o powrotach, tak? Że możecie się wahać być może z tego powodu, że jakieś sprawy z przeszłości jeszcze nie do końca są zamknięte. Teraz będziecie wracać myślami do przeszłych rzeczy. Możecie wracać do miejsc, które kiedyś, w których kiedyś byliście. Będziecie wracać myślami do swoich rodzinnych miejsc, do swoich dziecinnych miejsc, do tego, jak kiedyś było, tak, a nie jak teraz jest. Także widzę tutaj troszeczkę nostalgii i takiego cofnięcia się jednak w tym wszystkim. Właśnie to rozmarzenie, słuchajcie, bo tu wy już wyczekaliście, tu już wasze sprawy zostały, one przypłynęły, one już są, wasze wizje w tym momencie się realizują, tylko mam wrażenie, że troszeczkę za dużo tego wszystkiego jest w tym miesiącu u was. I to spowoduje, tak jak tutaj ta kobieta jest rozmarzona, tak wy możecie marzyć o tym, <clears throat> co jest już nie do osiągnięcia, czyli przeszłość.
Bo nawet gdybyśmy wrócili realnie, tak, stanęli nogą na starych śmieciach, jak to się mówi, to one nigdy nie będą takie same. Nawet czasami nie warto jest odwiedzać starych miejsc, w których się było, nie wiem, 10, 20 lat temu, 50 lat temu, bo mogą nas rozczarować, bo one nie będą już takie same, one będą już zupełnie inne. Tam już będą inni ludzie, tam już będą inne domy. Nawet ten sam dom po latach nie wydaje się tym samym domem, bo on się wydaje po prostu mniejszy. Wnętrza tego domu po prostu wydają się mniejsze, także to nigdy nie jest to samo. I żeby nie psuć sobie wyobrażenia o tym, jak to było kiedyś, jak to wyglądało kiedyś, to może lepiej tam nie wracać, żeby mieć w wspomnieniach to, co było. Wodniki, tak jakbyście przestali racjonalnie podchodzić do pewnych rzeczy, tutaj widzę na razie. Za dużo tęsknoty, za dużo powrotów do przeszłości, za dużo rozmarzenia. Ta dziewiątka kielichów, która niby jest spełnieniem marzeń, ale ta kobieta wcale nie jest z tego zadowolona, że ma więcej kielichów niż tutaj w tej podstawie talii. Niby dużo, niby powinniście być szczęśliwi, a jednak czegoś wam brakuje. Szukacie jeszcze czegoś w przeszłości. A wszystko macie, bo to wszystko do was już przypłynęło. To już czekanie odchodzi do przeszłości. No i właśnie, zapytajmy kart, jaki jest wynik tej szóstki kielichów. Król kielichów. No. Jeszcze więcej emocji. Powiem to. No, może to dotyczyć jednej osoby, może dwóch. Król kielichów w negatywie, a tutaj to już w ogóle. To jest osoba, która popija sobie z kielicha i to może z niejednego. Także uważajcie, żebyście nie topili swoich marzeń w tych kielichach, tak? W alkoholu. Także <laughs> właśnie to będzie taka pierwsza przestroga. Wynikiem tego nie do końca spełnienia, tego powracania i powracania. I niby mam wszystko, ale nie jestem spełniony, może być to właśnie, że wy będziecie chcieć w tym miesiącu troszeczkę zagłuszać rzeczywistość.
Bo zobaczcie, tych kielichów nam się robi tutaj bardzo dużo. I tak w miarę odkrywania tych kart jest ich coraz więcej, chociaż tutaj jest akurat szóstka, ale była siódemka, dziewiątka, teraz król. No ale ta szóstka kielichów to tylko spotęgowała to wszystko, co się dzieje, bo to jest właśnie ta przeszłość. Coś nieosiągalnego. Efektem zatracenia się w przeszłości może być to, że wy możecie, jako ten król kielichów, zaniedbywać czy też ignorować to, co się dzieje tu i teraz. Zaniedbywać to jest chyba, no nie wiem czy gorsze, ale no takie słowo bardziej, chyba mocniejsze od słowa ignorować. Także nie zaniedbujcie teraźniejszości. Nie, moi drodzy, wybierzcie, zdecydujcie, skupcie się tu i teraz. Może być taka sytuacja, że wy nie będziecie na tyle silni w tym miesiącu, żeby wybrać cokolwiek. Może wy będziecie zmuszeni do jakichś wyborów, żeby jednak na coś się zdecydować. I wy pod presją tego czegoś, tak, możecie właśnie ignorować pewne rzeczy i zaniedbywać to, co trzeba zrobić w tym momencie. Jako ten król kielichów, no w negatywie, tak? No król kielichów to też osoba, która kocha swoją rodzinę. Może to być dla niektórych właśnie zaskupianie się na swojej rodzinie, tak? Na dzieciach, tak? I właśnie wyjdzie z Was taka energia mężczyzny, czy może też kobiety, która dba o swoją rodzinę, tak? Ale to tak mi się nie za bardzo rysuje w tym miesiącu. Może Was obudzić się troskliwość przez te wspomnienia, tak? Opiekuńczość, może nadopiekuńczość, sentymentalność, bo król kielichów taki jest. Dużo rozmarzenia tu naprawdę widzę. I nie wiem właśnie, czy to jest niespowodowane tym, to za bardzo świeci, to muszę przykryć trochę. Czy to właśnie jest niespowodowane <clears throat> no, Tymi kielichami, tymi emocjami. Za duże, duże emocji w tym miesiącu. Bardzo, bardzo dużo. I one niby są dobre, bo ani nie mam nic do siódemki kielichów, ani do dziewiątki, ani do szóstki, ani do króla kielichów, ale one w tym wszystkim, w takim ułożeniu, tak nie do końca mnie się tutaj rysują w 100% pozytywie, może tak powiem, bo one są pozytywne, ale uważajcie, żeby nie zaniedbać teraźniejszości w tym wszystkim. Jakie jest wyzwanie dla Was? Piątka pentakli. Zauważenie, wyzwaniem dla Was może być zauważenie materii, zauważenie pieniędzy, zauważenie denarów, zwrócenie się o pomoc do drugiej osoby, jeżeli macie taką potrzebę. Otworzenia tych drzwi do przysłowiowego dobrobytu. Zauważenie tego w ogóle. Wyzwaniem dla Was jest zauważenie dnia codziennego. Zauważenie tego, z czego składa się życie między innymi też. I nieumiejętności proszenia. Możecie być tak zatraceni w tym tu, co widzimy, że nie zauważycie, że coś Wam przemknie w tej czarnej pelerynie. Być może właśnie to coś bardzo ważnego dla Was w tym miesiącu i też w ogóle. Także zauważajcie wszystko, zauważajcie, co macie dookoła siebie, za swoimi plecami, bo może wystarczy otworzyć te jedne drzwi i może wystarczy wybrać coś spośród tych kielichów. Rada na wyzwanie, as mieczy. Bądźcie sobą, wodniki. Miejcie nowe idee, miejcie pomysły. Realizujcie je. Wtłaczajcie je w życie. Odcinajcie to, co jest niepotrzebne, a to, co jest Wam potrzebne. Może trzeba się odciąć od tej przeszłości. No nie wiem. W każdym razie trzeba wybrać. W każdym razie trzeba włączyć myślenie w tym wszystkim. Bo as miecze to jest intelekt, to jest myślenie. Tak byście się zagubili w tym miesiącu, w tych marzeniach, tak? W tych możliwościach, w przeszłości. I nie umieli odciąć pewnych rzeczy, I mieć pomysłu <laughs> na to, co wybrać. A brak pomysłu, no to jest ten król kielichów taki rozmemłany i taki mięczak życiowy. Zastanówcie się, czy to jest właściwa energia dla Was w tym miesiącu. Ok? Zmieńcie punkt widzenia. Niech to będzie nowy punkt widzenia, bo to radzi as miecz. Mieć nowy punkt widzenia, nowy pomysł, nową ideę, nowe odkrycie. Odkrywajcie coś. Jaka jest siła w tym miesiącu dla Was? Ósemka buław. Mam tutaj ochotę powiedzieć coś takiego. Weźmiecie się w garść i ruszycie do przodu. Albo przynajmniej będziecie mieć chęci pozbierania się i zadziałania w końcu, wreszcie. Bo jeżeli tego moglibyście nie zrobić, to ta kobieta wcale nie wskazuje na panią, która jest jakaś chętna do ruchu, wręcz te buławy mogą ją, jeżeli ona w porę się nie podniesie, bo ona niby jest gotowa do startu, ale jeżeli w porę się nie podniesie do startu, to te buławy ją wyprzedzą albo ją staranują po prostu. Także w porę weźcie się do ruchu, wybierzcie coś, miejcie cel, bo ósemka buław to jest cel, to jest strzelec. Miejcie swój cel w działaniu, a cel to jest jeden, przeważnie, ale dobrze jest mierzyć w jeden cel, żeby w niego trafić. No i moi drodzy, to jest wasza siła, także ja mam nadzieję, że wy się ruszycie, że wy ruszycie do startu. I nie będziecie siedzieć jak ten król kielichów i popijać tam coś z tego kielicha. Tylko weźmiecie się za przysłowiowe myślenie i wybór. I zauważanie tego, co jest mnie potrzebne w życiu. Nie opóźnianie pewnych spraw. Nie ignorowanie ich. Na czym się skupić? Moi drodzy, diabeł. Skupcie się na uzależnieniach. Dlatego powiedziałam tutaj o tym alkoholu, tak, też. Nie wiedzieć czemu albo wiedzieć czemu, nie wiem. Trudno mi jest powiedzieć. Aż tak dobra nie jestem. Albo jestem.
Skupcie się na właśnie to, co powiedziałam, na toksyczności. Być może ktoś Was blokuje, być może ktoś Was hamuje, być może macie, albo Wy, albo ktoś z Waszego otoczenia ma tendencję właśnie do tego, żeby mieć jakieś uzależnienia. Może w Waszym otoczeniu jest taki mężczyzna, mówię teraz do kobiet stricte, tak, który Was blokuje przed wyborem, bo ciągle jest ta przeszłość i przeszłość i dzieci na przykład, tak? Skupcie się na uwolnieniu się z kajdanów. I skupcie się też na takiej energii, bo tutaj nie ma energii w tych kartach, pod żadnym pozorem. Nie ma, jest stagnacja, siedzenie, marzycielstwo, nieumiejętność obejrzenia się dookoła siebie i zauważenia tego, co jest potrzebne, przeszłość, ta dziewiątka kielichów, która powinna być kartą szczęśliwości i spełnienia marzeń, ale ta kobieta w ogóle mi się nie wydaje szczęśliwa na tej karcie. Ten król kielichów, który może wszystko opóźniać, jeszcze pić sobie z tego kielicha coś. Także moi drodzy, wy byście chcieli, to jest wasza siła, ruszyć do przodu, ale żeby ruszyć do przodu, to trzeba zdjąć kajdany. Skupcie się na uwolnieniu się od czegoś, od kogoś i wtedy dopiero ruszycie do przodu. Ale ruszycie, bo to jest wasza siła w tym miesiącu, także na tym się skupcie. Słuchajcie, no ja Wam życzę bardzo pozytywnego i energicznego miesiąca, żeby on nie był opóźniający i wszelakie sprawy. Wybierzcie to, co macie wybrać, to, co jest dla Was najlepsze. Kierujcie się rozsądkiem, to co powiedziałam na samym początku, nie widząc jeszcze reszty kart, ale kierujcie się rozsądkiem, bo właśnie ten brak rozsądku jest tutaj troszeczkę w przeszkodzie, w wyzwaniu. No i powrót do przeszłości nie jest niczym złym, pod warunkiem, że wyciągamy z niej pozytywne wnioski do dalszych działań. I skupcie się na uwolnieniu, na braku toksyczności, na braku wszelkich innych uzależnień od siebie albo od kogoś. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.